Czujesz, że bałagan przejął kontrolę nad twoim domem? Masz dość chaosu i ciągłego szukania rzeczy? Dobra wiadomość. Dziś pokażę ci, jak posprzątać i zorganizować cały dom w jeden dzień. Prosty plan, krok po kroku, dzięki któremu twój dom będzie wyglądał jak nowy. Zaczynamy. Przygotuj się do działania. trzydzieści minut. jeden. Załóż wygodne ubranie i włącz ulubioną muzykę. Pozytywna energia to podstawa. dwa. Przygotuj worki na śmieci, pudła na rzeczy do oddania i podstawowe środki czystości. trzy. Podziel dom na strefy. Salon, kuchnia, łazienka, sypialnie, jedna strefa na raz. Pozbądź się niepotrzebnych rzeczy. jedna godzina. jeden. Zasada trzy pudeł. Zostaje rzeczy, które są potrzebne i używane. Oddaję rzeczy, których nie używałeś przez ostatni rok, a które mogą komuś posłużyć. Wyrzucam uszkodzone, stare lub bezużyteczne przedmioty. dwa. Zacznij od salonu. Usuń wszystkie rzeczy, które zagracają przestrzeń, takie jak stare gazety, dekoracje, które nie pasują, czy puste pudełka. Trik. Jeśli czegoś nie użyłeś przez rok, czas się tego pozbyć. Sprzątanie powierzchni. Dwa godziny. Salon. jeden. Zetrzyj kurze z półek, stołów i telewizora. dwa. Odkurz podłogi i dywany. trzy. Uporządkuj książki, kable i dekoracje. Kuchnia. jeden. Opróżnij blaty. Zostaw tylko najpotrzebniejsze rzeczy. dwa. Wyrzuć przeterminowaną żywność z lodówki i szafek. trzy. Umyj blaty, kuchenkę i zlew. Łazienka. jeden. Usuń puste butelki po kosmetykach. dwa. Wytrzyj lustro i umyj umywalkę, wannę oraz toaletę. trzy. Uporządkuj kosmetyki i ręczniki. Trik. Użyj koszyków lub organizerów. Utrzymują porządek i wyglądają świetnie. Organizacja przestrzeni dwa trzy godziny. Szafa. jeden. Zastosuj metodę trzy pytania. Czy noszę to regularnie? jeden. Czy to dobrze na mnie wygląda? jeden. Czy czuję się w tym komfortowo? jeden. Jeśli nie, oddaj lub wyrzuć. dwa. Ułóż ubrania kolorystycznie lub według typu. Koszulki, swetry, spodnie. Biurko i papiery. jeden. Posegreguj dokumenty. Rachunki, gwarancje, ważne pisma. Użyj teczek lub segregatorów. dwa. Wyrzuć stare notatki, niepotrzebne ulotki i paragony. Drobne rzeczy. jeden. Każdy przedmiot musi mieć swoje miejsce. jeden. Użyj pudełek, koszyków i organizerów na klucze, piloty, drobną elektronikę, artykuły biurowe. Utrzymaj porządek. jeden. Zasada dziesięć minut dziennie. Każdego wieczoru poświęć dziesięć minut na odłożenie rzeczy na swoje miejsce. dwa. Pudełko do przeglądu. Trzymaj jedno pudełko na rzeczy, które nie wiadomo gdzie schować. dwa. Raz w tygodniu zdecyduj, co z nimi zrobić. Bonus. Zaangażuj całą rodzinę. Podzielcie obowiązki i zróbcie z tego wyzwanie. Kto posprząta najszybciej. I gotowe. W jeden dzień twój dom stał się czysty, zorganizowany i pełen przestrzeni. Teraz twoja kolej. Zacznij od jednej strefy i zobacz, jak dobrze jest żyć w uporządkowanym otoczeniu.
Daj znać w komentarzach, od czego zaczynasz porządki. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał po więcej inspiracji.